W końcu z kim się bijesz, czy nie? Czy to jeszcze...
Nie wiedzą, nie wiedzą.
Kiedy jest info?
Oni myślą, że to jest wiesz kto, a to nie jest ten.
To nie jest ten, no wiem.
To jest... Wardęga mi kibicuje, tak mogę powiedzieć.
Ale to jest dziwne, bo się z nim w sumie nic nie łączy, kurwa, tak naprawdę. Czy miałeś z nim streama jakiegoś jednego?
Nie, on w ogóle nie streamuje na Twitchu.
No właśnie.
Chyba. No chyba, że miał tam jednego, dwa. Dobra widzowie, my na chwilę idziemy znowu napić się szota z Nervarienem i znowu za chwilę będzie za 15... Z jakim kon... Dobra, nieważne. Widzimy się za 10 minut. 10-15 minut idę się napić szota z Nervarienem i zrobić sobie fotę. I z ninją.
Nie no kurwa, tequila z ninją, ja pierdolę.
Dobra, nara.
Dawaj, lecimy.
Trzymajcie się. Idźcie sobie, tym razem idźcie do sklepu po chipsy. Bo jest 22 dopiero. Nie Konopski, nie piszcie takich rzeczy.
Co?
Daj time, dawaj.
Co Konopski?
A co Konopski?